Dzień dobry Państwu. Grupa aktywistów, a zarazem rodziców, wyruszyła w kolejny pokojowy protest, zdobywając dziewiętnasty już szczyt należący do Korony Gór Polski. Chcą tym samym zwrócić uwagę na ogromny w skali kraju problem krzywdzenia dzieci. Aktywiści wskazują na wadliwe obecne prawo rodzinne, opowiadając się za poszanowaniem praw dzieci do obojga rodziców, również po ich rozstaniu. Ponadto domagają się równych praw w zakresie możliwości wychowywania dziecka zarówno przez matki, jak i ojców oraz żądają surowych kar dla każdego, kto dopuszcza się jakiejkolwiek przemocy na dzieciach, w tym przemocy psychicznej poprzez uniemożliwianie dziecku kontaktu z którymkolwiek z rodziców, co jest podstawą do prawidłowego rozwoju każdego dziecka. W ten sposób zamierzają zdobyć wszystkie dwadzieścia osiem szczytów składających się na Koronę Gór Polski. Zapraszam na foto-wideo relację naszego korespondenta Jarosława Sawczenko, który wziął czynny udział w tym wydarzeniu. Dziękuję.
Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Dziękuję ci, tato, za wszystko, co robisz, że bawisz się ze mną, na rękach mnie nosisz. Dziękuję ci, tato, i wiem to na pewno, przez cały dzień czuwasz nade mną. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Czasem się martwię, czegoś nie umiem, ty mnie pocieszasz i mnie rozumiesz. Śmieję się głośno, kiedy żartujesz, bardzo cię kocham i potrzebuję. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę Prowadzi mnie. Nasz ojciec mieszka w niebie, kocha mnie i ciebie. On nas kocha, kocha mnie i ciebie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Sanki są w zimie, rower jest w lato, mama to nie jest to samo co tato. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Strach ma wielkie oczy, ale nas nie zaskoczy. Robi groźne miny, ale my się nie boimy. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie, nie bój się. Nie lękaj się. Wojny i choroby, duchy i potwory robią groźne miny, ale my się nie boimy. Nie lękaj się, nie lękaj się, jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się, nie lękaj się, Jestem przy tobie, nie bój się, nie lękaj się.